Szczęść Boże, dzisiaj o terere. Najlepsza jest Paragwajka, a ty myślisz, jaka jest?
Ja najbardziej lubię faktycznie Paragwajki. Argentynek chyba nigdy nie piłem, jeżeli chodzi o ten z napisem terere. Brazylia też całkiem nieźle siedzi pod terere, ale oczywiście liściaki.
Liściaki.
Czyli jak mamy Laranjeiras na przykład, to te Energetico albo Ice,
Pokaż może tutaj mamy akurat yerbę pod terere.
Megamente od Kurupi.
Pyszna jest.
Czyli Winterfresh bardziej, nie?
Tak, Taki, tak.
Taki klimat. I tutaj mamy selektę jeszcze eukaliptusową. Podzieliliśmy się właśnie tak, jak teraz widzicie, to znaczy Marcin pije Kurupi, a ja piję selektę. I co powiesz jeszcze o tej Megamencie?
Bardzo dobra jest taki smak ma takich mocnych miętowych cukierków.
Dla mnie to jest ta Megamenta, to jest bardzo odświeżająca yerba, więc jak będzie na zewnątrz 30 stopni ponad, to z lodem po prostu siądzie idealnie. Natomiast eukaliptus, wyraźnie moim zdaniem czuć ten eukaliptus, on później przechodzi w miętę, ale mam wrażenie, że po pewnym czasie, jak się już ją pije, to ta mięta jednak dominuje. Jeżeli ktoś lubi lekko też takie eukaliptusowe, gorzkawe smaki gdzieś, to też będzie bardzo fajny wybór.
Eukaliptus jest wyczuwalny ewidentnie, jeżeli o to chodzi.
Polecamy, ale eksperymentujcie z innymi, bo też yerby bez dodatków paragwajskie są wybitne, żeby picie na zimno.
Chociaż na przykład, nie wiem, czy wiecie, a tak na koniec powiem, że właśnie w Paragwaju jest tak, że pani tak zwana auxiliadora, coś tak się nazywa, dodaje właśnie ziół rozbitych w tym W moździerzu, tak.
W moździerzu. Jak macie świeże zioła, może macie ogródek, można sobie dorzucać do tej wody do termosu i wtedy no, świeżymi ziołami zalewać sobie yerbę.